Nazywam się Kamil Mucha, mam 19 lat i pochodzę z Raciborza, niewielkiej miejscowości położonej w województwie śląskim. Opiekunem naukowym mojej pracy badawczej była pani Bogumiła Bąk. W tym roku rozpocząłem studia na kierunku lekarskim we Wrocławiu. Tematem mojej pracy badawczej to wpływ wybranych olejków roślinnych na kiełkowanie oraz początkowy wzrost i rozwój sałaty siewnej. Zainteresował mnie temat olejków, gdyż bardzo ciekawe jest ich wszechstronne działanie. Są one stosowane w ziołolecznictwie, kosmetyce, a ostatnio również wprowadzane do upraw rolniczych, szczególnie do upraw ekologicznych, w których zastępują środki konwencjonalne. Istotnym faktem jest duża ilość substancji chemicznych w nich zawartych, co powoduje, że drobnoustroje trudno nabywają na nie odporność, dzięki czemu łatwiejsze jest ich zwalczanie. W mojej pracy badawczej wykorzystałem olejek z drzewa herbacianego, olejek tymiankowy oraz olejek cynamonowy. Szczególnie dobre wyniki osiągnąłem w przypadku olejku z drzewa herbacianego. Najwyższe wschody, a także najkrótszy czas kiełkowania. Wyniki te były porównywalne z próbą kontrolną. Olejek z drzewa herbacianego stanowił również dla mnie bezpośrednią inspirację właśnie do podjęcia tych badań, gdyż wcześniej stosowałem go już w ogrodzie jako środek przeciwko chorobom takim jak zaraza ziemniaczana czy mączniak. Stosowanie olejka z drzewa herbacianego oraz właśnie jako zaprawa nasienna ma bardzo duży potencjał moim zdaniem. Stosowane obecnie w uprawach rolniczych neonikotynoidy, jak wskazują liczne badania, są bardzo szkodliwe. Zalegają one długi czas w środowisku i powodują liczne straty, gdyż szkodzą pszczołom, niszczą ich układ odpornościowy i układ nerwowy, powodując ich masowe ginięcia. Uważam, że należy zastanowić się nad tym i pogłębić badania właśnie w zakresie tych olejków, gdyż mają one bardzo duży potencjał i powinny zostać wykorzystane na szeroką skalę. Dziękuję za uwagę.